I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream.
Zrobiliśmy przystanek w KFC. Właśnie już wracamy do samochodu. Powiem Wam, że pogoda robi się piękna, ciepło. Zostało nam jeszcze około godzinki dojazdu już na miejsce. A później jeszcze pojedziemy do Międzyzdroi po moich rodziców, bo mają do nas dojechać koło, nie wiem, chyba 18, 19. Dopiero dojechaliśmy po naprawdę, słuchajcie, ciężkiej podróży. Zresztą widać, że jestem mega zmęczona, ale jest piękna pogoda. Pokój ogólnie zaraz Wam pokażę, bo naprawdę jest bardzo ładny. Zresztą co roku w ogóle jest śliczny. Tutaj mamy, no akurat wyjście, wiecie, tutaj na taki deptak u nas. Jesteśmy w tym roku na parterze, ale pogoda w ogóle jest przepiękna, naprawdę. Jestem zaskoczona, ale zmęczona jestem okrutnie. Ogólnie to się może z Wami przywitam, słuchajcie, bo w ogóle się nie witałam. Nagrywałam jakieś tam ujęcia wcześniej, ale nawet się nie przywitałam, także witajcie, kochani, we vlogu wakacyjnym. Mam troszeczkę chrypkę, ale to taka, wiecie, chrypka zmęczeniowa, dlatego że wstałam o 4:30. Późno też położyłam się spać, bo byłam po pracy. Dobra, jestem z powrotem, bo Arek akurat mnie <laughs> wołał do łazienki po małą pomoc, ale okej, chciałam tylko z Wami się tutaj przywitać, zaprosić Was na vloga wakacyjnego, bo nawet już nie wiem, na czym skończyłam. Chcesz iść na swoje łóżko? Dobra.
Test łóżka.
Tylko tak nie skacz mocno, okej? Żeby się nic nie połamało. Dobra, może obrócę kamerę, słuchajcie, pokażę Wam nasz pokój. Okej, troszeczkę oddaliłam kamerę, żeby można było zobaczyć. Pokój prezentuje się tak. My tu już przejeżdżamy naprawdę bardzo długo, kilka lat z rzędu. I w zależności, jaki jest wolny termin, wiecie, i wtedy pokój mamy wybrany. Nigdy konkretny. W tym pokoju byliśmy chyba parę lat do tyłu, bodajże chyba 3 lata temu. Jesteśmy na parterze i zobaczcie, tutaj jest jedno duże łóżko. Tutaj mamy łazienkę, zapewne jak ktoś pamięta z zeszłego roku, oczywiście Arek już korzystał z toalety, prawda? Bo już widzę, nawet papier jest, więc go w sumie podniosę, żeby nie było. Toaleta, prysznic, tutaj mamy leżaki, zobaczcie, szczotkę do zamiatania, więc fajnie jest to wszystko wyposażone. O, i nawet mam suszarkę do włosów. Ale suszarka w sumie nie jest mi tak potrzebna, dlatego że ja mam swoją tam, wiecie, zawsze ze sobą. Okej, otwieramy tutaj wszystko i zobaczcie, pokój jest naprawdę bardzo duży. Jest jedno duże łóżko, drugie, toaletka. Tutaj mamy telewizor, więc naprawdę pokój jest bardzo fajny. A tutaj jest taki, wiecie, mini balkon w sumie, bo tak naprawdę jesteśmy na parterze w tym roku i tam jest nasze autko już zaparkowane, a później jedziemy właśnie po moich rodziców. W ogóle powiem Wam, że pogoda jest przecudna. Spodziewałam się, że będzie padało. Tutaj jestem. Spodziewałam się, że będzie padać, ale słuchajcie, nie. Na razie jest super, także Biorę walizki i idziemy się rozpakować, bo naprawdę powiem Wam, że jesteśmy mega, ale to mega zmęczeni całą tą podróżą, z tego względu, że też były, wiecie, mega korki. Dobra, przesiądę na chwilę. Były duże korki i jeszcze wypadki samochodowe, więc naprawdę powiem Wam, że trzeba tak ostrożnie jeździć i w ogóle uważać na innych ludzi, bo naprawdę niektórzy w ogóle nie zwracają uwagi, jak jeżdżą. Jest strasznie niebezpiecznie, ale okej, udało nam się dotrzeć tutaj na miejsce bez jakichś, wiecie, ceregieli, że tak powiem. <laughs> Dobrze, wchodź po buty. Także udało nam się bezpiecznie dojechać i jestem mega szczęśliwa i wdzięczna. Dobra, rozłączam się, kochani, i jadę już po... Idę w sumie, nie jadę, tylko idę już po walizki, żeby się tutaj rozpakować. Aruś wam macha. <laughs> O, Arek jaki zakopany tutaj, dziadek go zakopał. <laughs> Zobaczcie. Babcia też. W ogóle mamy taką piękną pogodę, że sama jestem w szoku. Zobaczcie. Przyjechaliśmy wczoraj, a pogoda jest przecudowna. Arek tutaj z dziadkami korzysta.
Dziadek ci poduszkę taką jeszcze zrobi.
<laughs> Dziadek ci poduchę zrobi może, co?
No.
Nie?
O, co tu mam?
<laughs> Nóżki wystają. Na plaży rozdawali za darmo takie Red Bulle. Wzięłam sobie ja i moja mama. <laughs> Arkowi nie chcieli dać, dlatego że nie ma ukończonych 18 lat. Ale w sumie z drugiej strony prawidłowa reakcja tutaj pań, które rozdawały Red Bulle. My sobie właśnie z mamą pijemy. Taki zimny, słuchajcie, zamiast piwka.
Ale tak to będzie musiał mnie wujek odkopać.
Weź ręce.
No właśnie.
Gdzie? Już tak zostanie.
Nie.
No pójdziemy na obiad.
Mama, ale ty mi pomożesz się odkopać.
Gdzie ci pomoże?
No coś ty, będę miała święty spokój.
Mama.
<laughs>
Hej, dziadu przebrzydły.
Żartuję. Żartuję, mama. <laughs> Dziadu przebrzydły. Idziemy właśnie na obiad. Mamy godzinkę 13:40. Słoneczko dalej pięknie świeci, więc korzystamy. Tu idzie ekipa. Z tyłu mama, tata, Michał, Arek. Kupił sobie wczoraj taki pistolet na kulki żelowe i szczela. Mama, jak tam się czujesz na wczasach?
Super.
Odpoczywasz?
Odpoczywam.
No właśnie, tata. Turyście, jak tam pogoda?
Bardzo piękna.
<laughs> Wracamy już z obiadku. Wszyscy już są najedzeni. Tata, najadłeś się?
Tak, tylko że musiałem dwa zjeść.
<laughs> Bo mama nie zjadła swojej porcji. <laughs> A co jadłeś na obiad? Powiedz tutaj.
Bardzo dobre.
Ale co jadłeś?
Karkóweczka.
Karkóweczka z ziemniaczkami, do tego surówki.
Suróweczki.
Mama też jadła i były po dwa takie duże kotlety, żeby zjeść. To mama nie zjadła swojej całej porcji, więc oddała tutaj tacie. Tata mówi, że następnym razem wezmą jedną na pół. <laughs> A ja zjadłam sobie samą zupę, bo jakoś nie byłam zbytnio głodna, więc zjadłam zupę, zjadłam sobie krupnik, słuchajcie, i naprawdę był taki typowo domowy i był przepyszny. A Michał jadł... Boże, co on jadł? Co on jadł, Michał, bo już nie pamiętam. Kotlet mielony, tak. Kotlet mielony, a Arek zjadł sobie naleśniki. Tutaj wczoraj byłam na naleśnikach, ale powiem wam, że zamówiłam sobie dwa, bo myślałam, że są małe, ale dostałam dwa duże naleśniki z serem, słuchajcie, z polewą truskawkową i powiem wam, że zjadłam tylko jednego i się mega najadłam, a drugiego nie zjadłam i zabrałam go do domu i zjadła moja mama, ale słuchajcie, jeżeli jesteście w Dziwnowie, to polecam. Jutro jak będzie fajna pogoda, to może pojedziemy do Świnoujścia, ale zobaczymy, muszę jeszcze sprawdzić pogodę na radę, więc no nie wiem. Ale w sumie też miało od początku tygodnia padać i pogoda się zupełnie zmieniła. Pogoda jest cudowna, usiadłam sobie na tarasie i tak myślę sobie, że chyba zmontuję tego vloga. Nie mówię tak głośno, dlatego że goście siedzą tutaj, wiecie, na balkonach. I co? Żegnam się z wami, kochani, do zobaczenia w kolejnych vlogach, w kolejnych filmikach. Zostawcie łapkę w górę i oczywiście zaraz zacznę nagrywać kolejnego. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa. Buziaczki.